Andrzej Duda pokazał swoją królewską emeryturę. Ja uważam, że to i tak za dużo. Michał Korybut Wiśniowiecki, jeden z najsłabszych królów w historii Polski, zależny od magnatów, bez własnej woli, robił to, co mu kazali. I właśnie tak wyglądał ostatni prezydent Andrzej Duda, współczesny Wiśniowiecki, marionetka bez własnego zdania, znany wszystkim jako Andrzej Dupa Długopis. A teraz Karol Wielki Nawrocki Wspaniały. Ten to kompletnie inna liga. Kazimierz Wielki współczesności. Stanowczy, twardy, nie do ruszenia. Wetuje, decyduje, nie pyta nikogo o zgodę. Jeden podpisywał wszystko, drugi mówi stop, to ja rządzę. Duda versus Nawrocki, Wiśniowiecki kontra Kazimierz Wielki. Słabość kontra siła.